Następne pytanie. Zaczynam swój biznes w fotografii. Czy powinnam wszystko przygotować idealnie? Czy mam sobie zrobić całą stronę, fanpage, wszystko, wszystko idealnie dopracować i dopiero z tym wystartować? Absolutnie nie. Należy wystartować z tym, co masz tu i teraz, czyli z takim sprzętem, jaki teraz masz. Jeżeli nie masz strony, nie szkodzi, możesz założyć, nawet nie musisz zakładać fanpage'a, tak naprawdę zacząć możesz od własnego profilu prywatnego, na którym zaczniesz mówić o tym i pokazywać, co robisz, czyli zaczynasz robić sesje zdjęciowe, które publikujesz, ludzie je udostępniają, czyli osoby, które się znajdują na danym zdjęciu i już samo to przyciągnie do Ciebie klientów. Nie bądź perfekcjonistą, dlatego że to bardzo zawodzi. W sensie będziesz robić, robić, dopracowywać, dopracowywać i zanim zaczniesz, okaże się, że już jest za późno, więc należy zrobić wszystko, co się da z tym, co masz tu i teraz.